Przed wylotem z Tanzanii zdążyliśmy jeszcze odwiedzić jedną rodzinę pochodzącą z Kisorii, z mojej parafii nad jeziorem Wiktoria, Almas. Mieszka teraz w stolicy, w Dar es Salaam, pracuje na uniwersytecie państwowym i tutaj mieszka wraz z rodziną, żoną i dziećmi. Chłopiec śpiewa kolendę w języku suahili. W ogóle dzieci są bardzo rozmodlone, gdyż oni są zaangażowani w swojej parafii.
Natoka nyumbani na kwenda kanisa. Sauti kubwa kidogo.
Imba sauti kubwa dada.
Kama ya wa milele
Tumaini letu ni kwa
kwa Bwana, kama weshewa
Sa bravo.
Barikiwa.
Tumaini letu ni kwa
Przed pożegnaniem zaśpiewaliśmy wspólnie pieśń, prosząc Boga o błogosławieństwo. Jest bardzo ważne, gdy przyjdzie gość do domu, a szczególnie kapłan lub siostra zakonna, rodzina prosi o modlitwę, o błogosławieństwo.
Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Tukuzwe Mungu Baba, tukuzwe Mungu Mwana. Wezesha kukutana pamoja hapa baada ya miaka mingi. Tunashukuru tuliweza kusali pamoja, kuongea, kukumbuka mema mengi ambayo tumeyapata kutoka kwako na pia sisi kwa sisi, na kuomba uwabariki wote ambao wanaishi katika familia hii, katika nyumba hii, uwazidishie neema yako, uwabariki wawe na afya ya mwili, ya roho na ya mwili. Nawe Mama Bikira Maria waombee hawa wote, na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie nyinyi nyote. Amina.
Mm.
Asante.
Asante.
Przejazd ulicami Dar es Salaam, oczywiście nie przez centrum, które przypomina Europę, ale w dzielnicach położonych z dala od centrum. Domy są tu bardzo proste, niektóre bardzo y, biedne, ubogie. Sklepy oferują różne towary, ale nie są to jakieś wyszukane towary, tylko takie proste, potrzebne do życia. Kto jest bogatszy, ma więcej pieniędzy, udaje się do supermarketów, które są szczególnie w centralnej części miasta.
Baba,